Dzień dobry moi drodzy, witam Was dzisiaj w siódmym już odcinku Vlogmasów. Dzisiaj zabieramy się za pierniczki, mamy w końcu na to czas, ponieważ jutro już wracam do pracy, więc nie ma na co czekać, tylko zaczynajmy.
No dobra, pokaż jak ci to wyszło. No jest duży piernik, może tak go ugotujemy, upieczemy.
Nie, teraz trzeba go przykryć folią i dać na dwie godziny do lodówki i po dwóch godzinach będziemy działać dalej.
Paulina już zrobiła ciasto na pierniczki, teraz musi z dwie godziny w lodówce postać, żeby się przygotowało, a później będziemy wycinać z tego wzorki, foremkami oczywiście, ale to dopiero za dwie godziny.
Sporo. O, bo nie wyciągnę tego. Jest kula. Teraz ją dzielimy na cztery części i będziemy rozwałkowywać i ubijać foremki.
Cztery?
Tylko potrzebujemy pierwszą partię.
No i jak ona wygląda?
No ładnie.
Spróbuj.
Czekaj, bo to jest gorące jeszcze. Kolejna blacha.
Kawałek na, na, na zęba. No ile wyszło? Pokaż.
Dużo jeszcze jedna blacha. Uważaj, bo to jest gorąca blacha, Dawid.
Jest cały, cała miseczka pierników.
No i jeszcze dojdzie. Jedna mała miseczka będzie.
A tutaj są kolejne. Dopiero się włożyły i robią się. Dzisiejszy dzień strasznie krótki, ale ostatnio jakieś takie krótkie mam te dni, szczególnie, że jest niedziela, chciałem sobie trochę odpocząć i też dzisiaj się za dobrze nie czuję. Jest jak jest, niedziela dobra do odpoczynku. Przez jakiś zmęczony ostatnio jestem. I też szczera prawda, że dawno nie, nie robiłem takiej serii. Ileś odcinków pod rząd. Mam nadzieję, że one wam się podobają. Jutro postaram się coś więcej wam pokazać. Bo już jutro poniedziałek i robota przy domu. Ja się z wami żegnam, widzimy się jutro. Do zobaczenia, cześć.